Backup, czyli jak nie stracić i jak odzyskać, to temat kolejnego spotkania z cyklu Meet I T, które odbyło się siedemnastego października w katowickim kinoteatrze Rialto.
Dzisiaj tematem przewodnim jest backup, ale też postanowiliśmy uzupełnić tematykę spotkania o wiele ciekawych warsztatów praktycznych i między innymi dzisiaj będzie można zobaczyć wirtualną rzeczywistość na ekranie smartfona obserwowaną przez specjalne gogle.
W trakcie wydarzenia prelegenci opowiedzieli o ciekawych rozwiązaniach technicznych, które pomagają w archiwizacji oraz zarządzaniu danych, czyli jak bezpiecznie backupować swoje dane.
Przede wszystkim musi być pełen wgląd w całą infrastrukturę, czyli musimy mieć tak naprawdę dostęp do informacji dwadzieścia cztery na dobę, co się dzieje z naszym systemem, ale z drugiej strony musimy mieć pewność możliwości przywrócenia danych w momencie awarii. Zatem jak następuje awaria, administrator musi być stuprocentowo pewny, że będzie w stanie odzyskać dane w możliwie jak najkrótszym czasie.
Impreza cieszy się dużą popularnością wśród specjalistów i pasjonatów z branży I T.
Frekwencja jest właściwie już stała, zawsze na nasze spotkanie przychodzi od sześćdziesięciu do stu osób i dzisiaj też jest około siedemdziesięciu uczestników. Cieszymy się, że mamy już grono tych, którzy Meet I T wpisali na stałe do swojego kalendarza. No i cóż, liczymy, że będzie nas więcej.
Jestem bardzo zaskoczony frekwencją, a także myślę, że będziemy się starać uczestniczyć również w tego typu wydarzeniach w przyszłości.
Przyjęliśmy cykl dwumiesięczny, jeżeli chodzi o Meet I T, ale postanowiliśmy też poszerzyć tą formułę o możliwość spotkań warsztatowych w międzyczasie. I takie najbliższe spotkanie przewidujemy jeszcze w październiku już w naszej siedzibie firmy trzy S na ulicy Ligockiej.
Meet I T to cykliczne spotkania, podczas których przybliżane są najnowsze trendy w informatyce.
Backup do zabezpieczenia stacji roboczych.